Dobra, ja tu jakichś obrażeń nie widzę, czyli panu się nic nie stało.
Jakiś raptor chyba chce mnie poddać. Proszę jakieś wsparcie przy kardylerze.
Kolejna bomba.
Adam dwa trzy, potrzebujemy wsparcia na... Potrzebujemy natychmiastowego wsparcia na U W Cafe. Aktualnie widzę napastnika, podłożył kolejną bombę. Osoba z czerwoną arafatką na głowie, kamizelka kuloodporna Moro, aktualnie U W Cafe.
Ucieka, ucieka.
Kieruje się w stronę lotniska.
Rozumiem, podłożono, tak?
Shots fire, shots fire! Tak, już została podłożona wybuchu. Aktualnie gonimy napastnika. Udajemy się w stronę małego lądowiska dla helek. Jedna osoba, krótki rękaw, czerwona arafatka na głowie. Spodenki.
Jeden.
Suspect down.
Przyjął. Niech jakaś jednostka skieruje się jeszcze na miejsce wybuchu U W Cafe. Możliwe, że są inni terroryści. Nie ruszaj się, nie ruszaj! Uważaj, on może mieć bombę.
Nie ruszaj się, obywatelu.
Uwaga, on może mieć bombę kolejną.
Raptor ma zakładników i zbiera ludzi. Miejcie to na świadomości.
Nie ruszaj się! Masz przy sobie jakąś bombę?
Kostymierze.
Jeszcze? Nie ruszasz się, powiedziałem. Adam dwa trzy, mamy aktualnie dostępnego kogoś z, bomb, z bomb składu? Podchodzę, asekurujcie. Nie ruszasz się.